Всем привет! Dzisiaj opowiem Wam o kamizelkach.
Ты видишь, пулями пробит мой бронежилет.
Film, który miał być dawno, dawno temu, ale niestety spóźnia się od dość długiego czasu. Jest ze mną Tigran, który będzie przymierzał wszystkie kamizelki. Przywitaj się, pomachaj tam do ludzi. Dobra, wszyscy Cię poznają. Chyba, mam nadzieję. Dobrze. Dziś jest z nami 7 kamizelek. 7 kamizelek, które znajdują się tutaj. Dobra, mamy tutaj ze sobą 7 kamizelek z różnych okresów. Warunkiem udziału kamizelki w teście było to, żeby oryginał występował również w cyfrowej florze. Każda z tych kamizelek pod koniec swojej produkcji lub od zawsze występowała właśnie w tym kamuflażu, z którego my korzystamy. Po kolei na początek tak. Kamizelka 6B13, 6B23, 6B33, 6B45, 6B43, 6B46 oraz BNZM. Każda za chwilę dokładniej omówimy. Natomiast tak jak mówiłem, ten film będzie mówił bardziej ogólnie o tych kamizelkach, przedstawiał ich historię, pokazywał, jak się je ubiera, no i krótko kilka słów o każdej kamizelce, żeby nie przeciągać. Dobrze, zaczniemy od kamizelki 6B13. Kamizelka 6B13 weszła do rosyjskiej armii w roku 2000. Kamizelka 6B13, zaprezentuj, jak się ją ubiera prawidłowo. Ostatnie wersje tej kamizelki występowały właśnie w cyfrowej florze, produkowane około 2009-2010 roku. Świetnie. Opuść trochę karabin, żeby było widać kamizelkę. Główną ochronę zapewnia płyta stalowa we wczesnych wersjach, w późniejszych płyta Granit 4 oraz Granit 4M, znana również z kamizelek 6B23. Na tył mamy dwa wkłady, są to zazwyczaj wkłady Granit. Kamizelkę oryginalnie produkuje firma Armcom oraz Technikom.
Służyła do roku 2010, znaczy ostatnia wersja została, ostatni model został wyprodukowany w roku 2010 w firmie w Sankt Petersburgu. Natomiast sama kamizelka, można ją spotkać jeszcze w czasach 2014, 2015, 2016, głównie w bardziej wycofanych jednostkach, w jednostkach artyleryjskich oraz te, które aktualnie działają na tyłach, czyli zaopatrzenie, logistyka i tak dalej, które nie mają bezpośredniego kontaktu z wrogiem. Można jeszcze te kamizelki spotkać w użyciu. Dobrze, zdejmij teraz tą kamizelkę. I kolejną kamizelką, którą dzisiaj omówimy, jest kamizelka 6B23. W tym przypadku jest to kamizelka 6B23-1. Ona występowała w trzech różnych wariantach: 6B23, 6B23-1 oraz 6B23-2. Ubierz tą kamizelkę, to powiemy o niej trochę więcej. Kamizelka 6B23 wykorzystywana jest do dzisiaj. Jest to uniwersalna kamizelka, przeznaczona dla wszystkich rodzajów wojsk. Dobrze. I teraz mamy tak, kamizelka 6B23, tak jak mówiłem wcześniej, występuje w trzech rozmiarach oraz w trzech wariantach. Wariant pierwszy to 6B23. 6B23. Samo 6B23 to po prostu miękki kevlar. 6B23-1 zawiera wkłady stalowe, jest przystosowana do przenoszenia wkładów stalowych, natomiast 6B23-2 jest przeznaczona do przenoszenia wkładów Granit-4, takich samych jak w kamizelce 6B13. Kamizelka 6B23 zastąpiła kamizelkę 6B13, 6B11 oraz 6B12 i 6B17. Kamizelka trafiła do wszystkich rodzajów wojsk. Pokaż, obróć się tak kilka razy w kółko, żeby pokazać, jak ta kamizelka wygląda, jak się prezentuje. Kamizelka używana jest oczywiście do dzisiaj we wszystkich rodzajach wojsk, niezależnie od okręgu. Ostatnio można je było spotkać na manewrach Zapad, wykorzystywane przez jednostki zmechanizowane. Możesz powoli zdejmować tą kamizelkę. A ja w międzyczasie będę jeszcze mówił, że kamizelka ta Została wyprodukowana, tak jak mówiłem, w 2003 roku i zaprojektowana została nie przez firmę Technikom, tylko przez firmę Stali. Tak firma się nazywa, Stali.
Stalin?
Stali, samo Stali. O, możemy sobie jeszcze tu zobaczyć. Z tyłu widzimy amortyzację. Amortyzację zintegrowaną, natomiast tu jest firma Stali. Jest to rozmiar trzeci. Jest to jedna z najbardziej popularnych kamizelek rosyjskich. Ale powoli sobie teraz przejdziemy do czegoś rzadszego i znacznie mniej popularnego. Kolejną kamizelką będzie kamizelka 6B33 z zestawu Permiaczka. Kamizelka ta charakteryzuje się tym, że jest trzymodułowa. Niestety my posiadamy tylko moduł bazowy. Kamizelka ta jest dość rzadko spotykana, ponieważ jest to kamizelka przeznaczona dla oddziałów nie będących w bezpośrednim kontakcie z wrogiem. Zaprezentuję ją, jak się ubiera. Cała kamizelka troszeczkę różni się od pozostałych. Jak widać, ubieranie jej jest zdecydowanie uproszczone. Dobrze. W pełnej wersji tej kamizelki, tutaj na tych szeleczkach i tutaj na tych dolnych, zawiesza się dodatkową płytę balistyczną, coś przypominającego zestaw z 6B13. Z 6B13 z dodatkowym najajnikiem. Tutaj również znajduje się jeszcze dodatkowy kołnierz, którego w tym zestawie nie mamy. Jako że ta kamizelka jest jedynie elementem zestawu Permiaczka, trzeba też wspomnieć o tym, z czego ten zestaw się składa. Zestaw składa się z hełmu, którego również nie mamy, oraz z umundurowania. Całe umundurowanie jest w klasie ochrony 2A, natomiast sama kamizelka po włożeniu płyty Granit 4, tak jak w poprzednich kamizelkach, spełnia wymagania ochronne klasy 4A, czyli nabój Dragunowa ze 100 metrów. Jednak głównym zastosowaniem kamizelki nie jest balistyka, ochrona przed bronią palną, a przed odłamkami, czyli tak zwanymi jaskółkami z języka rosyjskiego. Cała kamizelka jest doskonale amortyzowana. Musi być wygodna, ponieważ jest dla dowódców. Nawet nie poczułeś, prawda?
Tak.
Bardzo dobrze. No i cóż tu więcej mówić o tej kamizelce. Zdejmij ją, pokażemy jeszcze, jak wygląda od wewnątrz.
Tutaj znajdują się oznaczenia. Natomiast tutaj znajdują się kolejne oznaczenia pokazujące m.in. rok produkcji. Ta kamizelka jest z 2011 roku. Norma OTK 7. I wewnątrz widzimy również wkłady kewlarowe. Miękkie wkłady w tej kamizelce mają zapewniać ochronę przed odłamkami o prędkości do 540 metrów na sekundę. Mała, lekka kamizelka. Bardzo ciekawa opcja. Przejdźmy dalej. Przejdźmy teraz do nieco nowszych kamizelek. Pierwszą kamizelką z nowszej serii są kamizelki uniwersalne, które miały za zadanie zastąpić kamizelki 6B23. Są to kamizelki 6B43. Niestety w tym przypadku jest to replika kamizelki 6B43. Kamizelka 6B43 nie posiada żadnych wszytych wkładów. Dopuszczona została do produkcji w roku 2010, jednak na wyposażenie wojska trafiła dopiero 3 lata później. Pierwotnie trafiła do jednostek lądowych i wojsk powietrzno-desantowych oraz marynarki wojennej. Jest to pierwsza kamizelka, w której zastosowano system MOLLE. Pierwsza kamizelka rosyjska oczywiście. W tej kamizelce zastosowano, tak jak mówiłem, system MOLLE. Jednak rosyjscy żołnierze nie korzystają z tego systemu. Zamiast systemu MOLLE korzystają z systemu 6S112, pod który została zaprojektowana ta kamizelka. W tym samym czasie rozwijała się właśnie koncepcja kamizelki 6S112 i kamizelki 6B43. Jak widać, tutaj mamy już chwyt transportowy. Te poduszeczki tutaj mają dwa zastosowania.
Mania światło.
Pierwsze zastosowanie tej poduszeczki to podłożenie tu kolby podczas strzelania, natomiast drugie to podtrzymywanie oprzyrządowania. Dam Ci na chwilę jakieś oprzyrządowanie, ubierzesz, aby zaprezentować, jak to działa.
Nie zapinaj, bo ciężko.
Dam Ci jeszcze karabin, abyś zaprezentował, jak oprzeć karabin. Zaprezentuj. Jak widać, podczas strzałów kolba blokuje się o poduszeczkę. Możesz się poobracać tak celując, fajnie. Dobra, wystarczy. Możesz zdjąć 6S112. Podobny system posiada również kamizelka 6B23 i 6B13 oraz 6B33, jednak tam nie było to przystosowane do kamizelek 6S112 oraz nie znajdowały się tam te poduszeczki amortyzujące odrzut karabinu. Kamizelka ta posiada również system szybkiego zrzutu, niestety w replice go nie ma. Pokażemy go na 6B45, jednak nie będziemy z niego korzystać. Możesz zdjąć kamizelkę. Replika jest produkcji Bastiona.
Znowu ci kominiarka ucieka.
Co ciekawe, w 6B43 znajdują się tutaj również miejsca na amortyzację. Amortyzację pokażemy przy 6B45, ponieważ jest to kamizelka bliźniacza. A więc czym różni się 6B45 od 6B43? No właśnie, teraz to omówimy. Ubierz powoli 6B45. Kamizelka 6B45 zadebiutowała już systemem Ratnik i zadebiutowała ona w roku 2014. A zaprezentowana po raz pierwszy została w 2013. Jest to zmodernizowana wersja 6B43. Modernizacja polegała na tym, że w kamizelkę wszyte zostały kieszenie kewlarowe zapewniające już przy pustej kamizelce klasę 2A, a w starszych wersjach klasę 3A. Jednak klasa 3A nie jest już produkowana. Produkowane są jedynie wkłady miękkie klasy drugiej. Do kamizelki 6B45 i 6B43 wchodzą wkłady Granit 5 o wytrzymałości 5 i 6A, co zapewnia ochronę przed strzałem z SWD naboju B32 z odległości 10 metrów.
Kamizelka posiada tu system szybkiego zrzutu. Aktywuje się go poprzez odpięcie kołnierza i pociągnięcie. Załączymy tu gdzieś filmik, u góry się pojawi, jak to działa. Nie będziemy jej teraz składać. My to zrobimy na osobnym filmie o tej konkretnej kamizelce. Linka, jak widać, idzie tutaj, się zaczyna i idzie na tył kamizelki. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj i łączy się z bokami. Kamizelka rozpada się na trzy elementy. Tutaj również mamy chwyt transportowy. I co najważniejsze, tutaj mamy już różnice troszeczkę jakościowe w porównaniu z repliką Bastiona. Dodatkowo zarówno do kamizelki 6B45, jak i 6B43 dochodzi dodatkowe oprzyrządowanie, takie jak najajnik, czy najajnik oczywiście tak sobie mówię, nie? No, wiadomo, jak to się nazywa.
Ochrona podbrzusza.
No. Czy naramienniki. Więc można z tego zrobić całkiem fajną zbroję. Ta kamizelka pochodzi z początków produkcji. Czym różni się kamizelka z początków produkcji od późniejszej produkcji? A mianowicie tym, że paski mole nie są w kamuflażu cyfrowa flora. Nowe kamizelki współczesne posiadają paski mole w kamuflażu w cyfrowej florze. Na tą kamizelkę stosuje się już oprzyrządowanie 6S116 i 6S117. Tą kamizelkę stosuje się z oprzyrządowaniem 6S116 i 6S117, czyli oprzyrządowaniem takim, jak aktualnie mam na sobie. Ta kamizelka znajduje się również w zestawie 6B52. Możesz zdjąć kamizelkę normalnie. Dobrze, teraz jeszcze mała dogrywka, ponieważ zapomniałem o czymś powiedzieć, więc wykorzystam stary materiał, aby pokazać wkłady amortyzujące i spód kamizelki 6B45. W kamizelce 6B45 występują wkłady amortyzujące przypinane na rzepy. Są to te czarne wkłady. Występują w nowszych oczywiście zielone. Tutaj mamy etykietę, której również nie pokazałem na tym obecnym nagraniu, oraz mały napis broni Gillette 6B45 i rozmiar 3 R3. Na samej górze kamizelki znajduje się natomiast takie jakby zaświadczenie, które dopuszcza ją dla wojska. Obecnie występują wkłady właśnie w kolorze głównie zielonym. No to to by było tyle. Spakujmy ją i wracamy do normalnego nagrania. Omówiliśmy już wszystkie kamizelki uniwersalne, ponieważ kamizelki, które przedstawialiśmy, 6B23 i 6B43 oraz 6B45, były kamizelkami o zwiększonej ochronie, ale kamizelkami uniwersalnymi. Natomiast 6B13 było ciężką kamizelką szturmową.
Z której Rosjanie już zrezygnowali z tej klasy kamizelek. To jest takie ich wewnętrzne oznaczenie, że sobie dzielą kamizelki na uniwersalne, szturmowe i tak dalej. Kolejną grupą kamizelek będą kamizelki BNZ, czyli bojowe nagrudniki zaszyjne. Mamy tutaj BNZ-M, czyli kamizelkę modernizowaną oraz 6B46, czyli tradycyjnego BNZ. Na polskie można to przetłumaczyć jako taki napierśnik w dosłownym tłumaczeniu, jednak posiadają one również ścianę tylną. Ubierzesz jako pierwsze kamizelkę 6B46, ja Ci pomogę, tak żeby Ci było łatwiej. No właśnie tutaj operator musiał już pomóc troszeczkę. Ta kamizelka posiada jedną zasadniczą wadę, a mianowicie bardzo ciężko się ją ubiera, ale bardzo łatwo rozbiera. Kolega zaprezentuje szybki zrzut tej kamizelki za chwilę również. Ja zaprezentuję na koledze. Kamizelka 6B46 charakteryzuje się właśnie tym, że nie stosuje się na nią żadnego kompletu oprzyrządowania, ani 6S112, ani 6S117, ani żadnych tym podobnych kompletów oprzyrządowania, tylko zestaw z 6B52, czyli zestaw 6S117, przepina się na tą kamizelkę. W przypadku 6B46 tradycyjnego wchodzi tu trzy ładownice. Ładownica lewa skrajna, środkowa i prawa skrajna. Natomiast na górę wchodzą trzy ładownice na granaty. Dodatkowo, wiadomo, już zgodnie z personalizacją wchodzi czasem kabura i różne inne ładownice. Kamizelka posiada system szybkiego zrzutu. Co prawda nie działa on tak fajnie jak w przypadku kamizelki 6B45, ale również jest dość intuicyjny. Wystarczy odpiąć to.
Jesteś pewien, że to jest szybki zrzut?
Jest. Tak.
A tamte klamry pod spodem to co?
Spokojnie, to się też odpina.
Mają mi oplątać nogi, mam się wypierdolić podczas biegnięcia, tak?
<laughs> Czekaj, czekaj, o.
To może zadać głupie pytania.
Masz. No i trzep się. I kamizelka została zrzucona.
Płyta spadła na stopę?
Teraz <laughs> musi wyjąć stamtąd nogi. Pokazać swoje nieoryginalne buty.
I w ten sposób kamizelka została zdjęta. Większość osób bardzo nie lubi tych kamizelek, ale te kamizelki wbrew pozorom są całkiem fajne. Występują tylko w jednym rozmiarze, w rozmiarze drugim. Nie występują w rozmiarze trzecim, ani w rozmiarze pierwszym. Oczywiście mamy tutaj jeszcze informacje dodatkowe. Ochrona balistyczna. I co? W tym przypadku do tych kamizelek wchodzą te same płyty balistyczne co do 6B43 i 6B45, co oznacza, że również można w nich osiągnąć klasę ochrony 6A. Dodatkowo wchodzą tu dwie wkładki amortyzujące. Dolna oraz górna. Natomiast w kieszeni... Nagraj to, nagraj to, nagraj to. Natomiast mamy również dwie kieszenie, kieszeń przednią i tylną. Pierwotnie nazwano je BNZ, ponieważ planowano stosować je tylko i wyłącznie, stosowano je również tylko i wyłącznie z panelem przednim, a tył pozostawał na szelkach. Właśnie, stosowano je tylko i wyłącznie z tym panelem. Tylny panel nie był przypinany, natomiast na szelkach była przypinana i korzystano tylko i wyłącznie z panelu przedniego. Kamizelka była przeznaczona głównie dla wojsk powietrzno-desantowych oraz piechoty morskiej. Żadne inne rodzaje wojsk nie otrzymywały tej kamizelki. Dobrze, odłóżmy ją, potem będziemy ją składać. I przejdziemy teraz powoli do ostatniej kamizelki, jaką jest BNZM. Jest to głęboka modernizacja kamizelki 6B46. Ta kamizelka jest również nazywana Operatorem 4. Oczywiście tak jak 6B46, 6B45 i 6B43, produkcją jest techniką. Ubierz tą kamizelkę. Prawidłowo. Właśnie, chodzi o to, żeby teraz pokazać, jak prawidłowo ubierać tą kamizelkę. Jak prawidłowo ubierać tą kamizelkę. Jak prawidłowo ubierać tą kamizelkę.
Oświeć mnie proszę, ja nie wiem, jak ubierać prawidłową kamizelkę. Nie dałeś mi, nie pokazałeś mi, jak ubierać prawidłowo.
Zaprezentuj. Teraz dołączył do nas kolejny kolega o pseudonimie Czeczen. Przywitaj się, pomachaj państwu. Świetnie.
A gdzie masz akordeon?
<laughs> Świetnie. Teraz I właśnie, to jest główna modernizacja tej kamizelki. Ta modernizacja polega na tym, że ułatwiono zdecydowanie jej zakładanie. Jednak to nie wszystko. Zmieniono również pasek, nie ma już ten systemu szybkiego zrzutu, nie ma możliwości tak szybko zdjąć tą kamizelkę. Natomiast zastosowano tutaj paski mole z przedziałem 4x4, czyli mamy tutaj dwie ładownice na jednym i dwie ładownice na drugiej części. Kiedyś cię zabiję. Dzięki czemu po założeniu kompletu ładownic tą kamizelkę nadal można zdejmować. Jeżeli zastosowalibyśmy tutaj trzy ładownice, no to mielibyśmy zablokowany moduł zdejmowania. Możesz zdjąć kamizelkę. Kamizelka ta popularnie występowała w Syrii i można znaleźć naprawdę bardzo dużo materiałów właśnie z Syrii na temat tej kamizelki. Odłóżmy ją. Operator 4. I tutaj właśnie mamy pokazane, tutaj właśnie mamy jedną amortyzację założoną na dolną część kamizelki i drugą na dolną. No tak użytkownikowi było wygodniej, tak założył.
Nie stać na dwie kolejne.
Nie stać na dwie kolejne.
Dostałem od ciebie dwie takie same.
Były za drogie. No i to jest właśnie kamizelka BNZ-M. Omówiliśmy 7 kamizelek. Bardzo, bardzo ogólnie omówiliśmy te kamizelki, jednak taki był cel tego filmu. Nie mieliśmy za zadanie omówić tych kamizelek szczegółowo. Z kim ja pracuję?
Polski tak!
Chciałem cię... Nie wiem.
Tak. Dobra, teraz jest zapalniczka.
Ten materiał nie miał za zadanie zaprezentować dokładnie i szczegółowo tych kamizelek. Ten materiał miał za zadanie ogólnie przedstawić te kamizelki i przygotować, jakby tak zrobić, jakby to ująć, przygotować taki ogólny zarys tego, co będziemy omawiać szczegółowo. Bo każda kamizelka z tych tutaj, które się znajdują, dostaną swój film szczegółowy, w których omówimy, z jakim oprzyrządowaniem się je używa, jakie wojska dokładnie je używają, w jakich okresach były używane. Jednak to właśnie tutaj nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby pokazać, jakie kamizelki występują w cyfrowej florze oryginalnie i jak oczywiście mówimy cały czas o broniżyletach, czyli o kamizelkach kuloodpornych. To wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć Wam o kamizelkach. Przedstawiłem Wam 7 kamizelek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i oczekujcie wkrótce następnych filmów o oprzyrządowaniu. Do zobaczenia, do swidania, paka!